Hej kochani, witam się z wami dzisiaj bardzo cieplutko w osiemnastym dniu vlogmas. Dzisiaj mamy poniedziałek, ale wy zobaczycie w zasadzie dzisiaj urywki z weekendu. Ja cały weekend spędziłam u Sandry, razem nagrywałyśmy, także dzisiaj będzie film trochę łączony, trochę nagrywany przeze mnie, trochę przez Sandrę, a jutro z naszej kolacji będzie typowo filmik nagrywany przez Sandrę. I tak w ogóle dajcie znać w komentarzu po obejrzeniu tego filmu, co sądzicie, bo Sandra też się zastanawia nad otworzeniem własnego kanału. Także będzie miło, jeśli tutaj napiszecie, czy byście chcieli też Sandrę obserwować. A my lecimy tutaj ze zdrapkami, a potem ze zdrapkami, z kalendarzami, a potem będziemy razem z Sandrą dalej stroić jej dom. No i dzisiaj zdrapka za dwa euro. Koci kalendarz, osiemnastka. A w ogóle to chciałam wam powiedzieć, że jestem z siebie dumna w tym roku, bo jak widzicie dzisiaj osiemnasty dzień vlogmas, a ja jeszcze ani jednego filmu nie opuściłam. Nie wiem, czy był u mnie na kanale jakikolwiek vlogmas, gdzie nagrywałam naprawdę codziennie. W zasadzie były częściej łączone filmy, na przykład wiecie, trzynasty z czternastym, bo no brakowało mi najzwyczaj, najzwyczajniej w świecie czasu, a w tym roku jak na razie już bliżej końca, a ja nie opuściłam ani jednego filmu. No to teraz lecimy dalej z kalendarzami. E, groszki jak zwykle te same. Tutaj po cichu nagrywam, bo zaraz się koty zlecą, jak usłyszą. Osiemnastka z kalendarza z pink box. Co my tutaj dzisiaj mamy? O, w pudełeczku jest jakieś pudełeczko. A w nim, co my tutaj... O! Te ampułki. Ja je mam, bo ja je dostałam kiedyś w zamówieniu z Douglasa. One są bardzo fajne. Mamy tutaj, fajne. Tutaj mamy nawilżającą z witaminami i taką liftingującą. Chyba te dwie już zużyłam z witaminami i nawilżającą, została mi jeszcze liftingująca. One są bardzo fajne, więc akurat z tego produktu jestem dzisiaj bardzo zadowolona. Herbatka dzisiaj zielona, Green Energy też już była. Codziennie sobie właśnie piję po jednej. No, jak na razie po jednej. Jak będę miała więcej wolnego, to może więcej będę piła. Teraz wiecie, chłodno, no chociaż nie aż tak bardzo chłodno. Um, no, ale wiecie, jak przyjdą w razie co przymrozki, to bardziej będę herbatki piła. A no i paznokci niestety jeszcze nie zrobiłam. Osiemnastka z The Body Shop.
O, patrzcie. Klamra do włosów. O, fajnie, akurat jak będę nakładać maseczki czy coś, to się przyda. No i ostatni Yves Rocher. Zobaczcie, jak mało już zostało nam tych kartoników. Chude, małe pudełeczko, a w nim krem na dzień. Akurat dzisiaj wykorzystałam do końca mój krem, więc mi się jak najbardziej przyda. Dobra, w osiemnastce fajne produkty, jestem zadowolona. No to zobaczmy, czy tak samo będę zadowolona dzisiaj z, z drapencji. Osiemnastka z świątecznego kalendarza polskiego jest tutaj, a tam dzwonek warty dziesięć złotych, który niestety wygranej mi nie daje. No to teraz... O, nic tu nie widzicie, muszę was, o, tak przestawić, będzie lepiej. O, mm, Windalos, łyżwa i sanki dzisiaj wygrywa. A my mamy gwiazdę. No niestety, pierwszy rządek pusty. O, coś zaczęło mi oko łzawić. Drugi rządek, tutaj jakieś duże kwoty. No oprócz tej dyszki. Niestety też pusto. Bombka. I powiem wam, że Mikołaj, um, ta, ten kalendarz adwentowy niestety taki trochę marny w tym roku, no bo niewiele udało mi się wygrać na wkład. czterdzieści chyba osiem euro wydałam, a wygrane jak na razie marne. Więc no niestety tak to ze zdrapkami wygląda. A ja teraz co? Idę wam montować ten film przed wyjściem do pracy, żebyście go dzisiaj zobaczyli. E, no i teraz urywki z weekendu, z naszego nagrywania wspólnego z Sandrą i strojenia dalej jej domku. Także zapraszam. My teraz zabieramy się za dekorowanie tego oto okna na oczywiście świąteczny klimat. Tutaj macie wersję przed, a zaraz zobaczycie wersję w trakcie, no i oczywiście po. Jak na razie obklejamy okno taśmą. Ej, ale tutaj chyba coś idzie w górę lekko. Z tego, co tu widzę w kamerze.
No ślepy to robi, no to jak ma być prosto?
I tutaj... Tutaj Sandra obkleja drugie i będzie jeszcze trzecie. Ej, a ty robisz tylko w salonie czy w sypialni też?
W sypialni też?
A, no to dużo pracy przed nami, <laughs> także nie gadamy, jedziemy dalej. Okej, okna już taśmą obklejone. Zobaczcie, jak one od razu ładniej wyglądają, nie? Prawda? Sandra, jak ci się podobają twoje nowe okna?
Bardzo, nie, bo generalnie ja mam taki niezbyt ciekawy widok. Nawet nie ma sensu tego pokazywać. Same hale i w ogóle, no nie ma widoku, także muszę się przysłonić trochę, to przynajmniej będę miała okna w śniegu.
No, no to teraz lecimy ze sztucznym śniegiem. Będziemy zdobić te tutaj duże okna. Tyry, ty, tyry, ty, tyry, ryry. Choinka już gotowa i prezenty też. A Sandra coś się buja ze śniegiem.
Boję się trochę, a jak mi się ręka będzie trzęsła.
Czemu?
Czekaj, bo to miało być tak. Boki, środek.
No dobra, no to próbuj.
<laughs> Ja się boję.
Czego się boisz?
A to mocne ma psik, psik, psik.
Nie wiem, może spróbuj na parapecie najpierw. Tak jak piankę do golenia trochę, nie?
Uuu, śmierdzi.
Nie wiem, spróbuj na razie po jednym, bo nie wiadomo na ile to wyjdzie, bo chcesz jeszcze przecież okna w sypialni robić, nie?
Ale ja mam trzy.
Ach, zo. No to okno w łazience jeszcze zrobimy.
<laughs> Ja nie mam okna w łazience.
<laughs> Ja też nie. Ej, tutaj jakieś pauzy ci się zrobiły.
No wiem, bo...
Tutaj musisz te dwie pauzy uzupełnić. Jedź na razie po jednym, a potem jak... <laughs> To fluga tutaj, to co to?
No to już muszę to wyczyścić, no.
No ja jedź to kolejne okno.
No nie, jeszcze chciałam ranty.
Ach, a, zo.
Sąsiedzi to myślą, hu, hu, hu.
To nie tylko sąsiedzi, widzowie na pewno też. No ale co, my jesteśmy po prostu wesołe dziewczyny z Pomorza.
Tak jest.
Znaczy w sumie z nadmorza, bo ty nie jesteś z Pomorza, nie?
No nad morza, nad morza.
No ale nie z Pomorza.
Nie.
Ty jesteś zachodniopomorskie?
Ja.
No to zachodniopomorskie czy pomorskie to tak, to i tak Pomorze, czy nie?
Albo ja wiem. O, tak będzie fajnie.
No elegancko. Ale wiesz, czego ci współczuję? Zgadnij.
Umyć to. <laughs>
Mycia okien po świętach. Jej, to już teraz wygląda tak ślicznie.
No, tylko te kleksy trzeba ten.
No to tak trochę wygląda, jakby ptakowi coś spadło.
No. Tutaj też tak. Mm.
Ptaku czy ptakowi?
Ty się mnie już nie pytaj. Ptaku.
Ptaku? Jak to dziwnie brzmi, ptaku. Oj.
Śmigawcie wypadają.
Oj. Wyrąbało ci z kapci.
Raz, uwaga, skupiam się. Bo to musi być taki mach szybki.
No hajmal. No.
A ja dwa używam?
Nie wiem. Nie wiem, co to robisz, ja tylko nagrywam.
No, git.
Jakby mi się chciało okna myć po świętach, to też bym sobie takie coś zrobiła. Ale że jestem zbyt leniwa, to wiesz.
Dobra, za dużo też nie może być, bo ja nie będę...
Za dużo też nie wiem, bo musisz coś widzieć. Nie będziesz swoich tych magazynów widziała w ogóle.
Nie będę mogła sąsiada podglądać.
Ej, w ogóle mieliśmy u mnie w pracy, w moim biurze ubierać choinkę i stroić wszystko, ale tutaj jeszcze tylko trzy dni do pracy i już mnie nie ma.
No właśnie. Właśnie. No, przykro mi bardzo, ale...
Kranki, te sprawy. <laughs> No nie dało rady.
Trochę się zachorował człowiek, no.
Trzeba było <laughs> odpocząć przed świętami. Tyle roboty nas czeka, lepiej nie pierogów i w ogóle. No, teraz już lepiej. Nie, pirany nie. No dobra, no to co? Zrywamy taśmę?
Tak, czekaj, czekaj, ja się muszę na to psychicznie <laughs> przygotować.
Ja czekam, nie wiem jak tam widzowie. Ej, coś czuję tu świeczkę, to moje włosy się palą?
Nie, tak, świeczka. To najpierw boczne, nie?
<laughs> Zacznij od tej kupy, no. No tu wyszedł jakiś taki kleks, o. O tutaj, o.
Akademia Pana Kleksa. Wee! No, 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 no.
Mhm.
<laughs> Czy trzeba szybko? No i cały ten uwalony. Amazing!
Ale ja ci powiem, że z tą taśmą też ładnie wyglądało.
Ale ślicznie! <laughs> Fajne to wyszło.
No i tak się przedstawia pierwsze okno.
Fajne. Ale na kamerze aż tak tego mocno nie widać.
Ale mogę przybliżyć tutaj widzów. Akurat w tle jeszcze choinka.
Ale jest klimat. Tak, no.
No.
Aż się spociłam.
No to jedziemy z kolejnym oknem. A Marcin przyjdzie. O, jak ładnie. <laughs> Kochanie, ty myjesz okna po świętach.
<laughs> Jakaś kara musi być.
<laughs> Teraz twoja kolej.
Jakaś kara musi być.
Ty, ty masz taki sam ten. Eee, parapet, jak ja miałam w pokoju kota, tylko ja sobie go obkleiłam okleiną.
Ech. Gdybym nie zawalczyła o ten, ten parapet, to nie byłoby.
Dziwne to, dziwnie to by wyglądało.
Jak? Ale to tak ludzie niektórzy żyją. Kurde, w jakim to kraju jest, że oni bez parapetów są?
Nie wiem.
Nie chcę skłamać po prostu. Ale jak bez parapetów?
Nawet nie chcę, nie ma się o co oprzeć, jakbyś chciała sąsiadów podejrzeć.
Tu mnie taki jeden podglądał, ale wiecie co? <laughs> Bo ja czasem się zapominam, drodzy widzowie, i no bywa, że na, na golaska się chodzi, nie? No bo jak to spod prysznica człowiek wyjdzie. No i ten facet tak mnie podglądał i baba mu zabroniła i go wyrzuciła w ogóle z drugiej strony, a ja przez jakiś czas myślałam, że on nie żyje, bo się w oknie nie pokazywał. A się okazało, że, że ona go wyrzuciła. Gdzie indziej, żeby mnie nie podglądał.
Ale to była jego kobieta.
A ja nie wiem. A co tu patrzeć, kurde, co tu oglądać?
Ale w Niemczech to jest przecież normalnie. Przecież tu wszystko, baseny, sauny i w ogóle wszystko jest dla golasów.
No właśnie, no.
To nie jest tak jak w Polsce. Tutaj nawet nie ma oddzielnych szatni przecież dla kobiet, dzieci i w ogóle, nie?
Mm.
Wszystko jest koedukacyjne?
Nie, zawsze, zawsze się... W, z, y, bo my w Pogorzelicy mamy Sandrę spa. I... Sandra. <laughs> No i tam zawsze jak te niemry przychodziły, to my tak żeśmy aż uciekali, bo żeśmy się wstydzili, a on normalnie się tam rozbierały i nic, nic sobie z tego nie robiły.
No ja, no niby naturalna sprawa, ale my jesteśmy trochę inne.
Ale czasem, czasem na tą naturalność się nie chce patrzeć.
Ale my też jesteśmy chyba inaczej chowani, nie?
Tak, to prawda. No dobra.
No, także
Zaraz będzie efekt końcowy. Jeszcze...
okienka już tutaj ośnieżone, a my teraz co? Ozdoby.
Tak, ozdoby.
No dobra, no to ozdoby wiszące. A tutaj możecie zobaczyć, jakie piękne bombeczki wykonała Sandry mama. A ja też bym takie chciała. Śliczne. Zobaczcie.
W przyszłym sezonie dostaniesz. No gdzie jest ten kabel?
I tutaj jeszcze reniferek Junior. Reniferek Fata.
No nie wiem. Chyba zniknął.
Świeczuszki.
No zniknął.
A tutaj taki oto wieniec wykonany przez moją najwierniejszą widzkę Sandry mamę. Pozdrawiam tutaj serdecznie Elę. Zobaczcie, jaki piękny.
No dobra, zaczniemy od sypialni. Tak się prezentuje e, sypialnia, tak okna ze śniegiem. No, za wiele ozdób nie mam w sypialni. Są choineczki. No i trochę świeczek. O, takie ozdoby. I to zapalimy. Coś nie chce się zająć. O, Pięknie.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.